No i zajebiście.
Stoi, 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 stoi tam, tu masz stać, tu masz stać. W tym miejscu masz stać.
Zamknij się, biją się, biją się, spokojnie.
Słuchaj się, Igla.
Jesteś samo. Top 6.
Nie, nie da się nic wziąć tutaj, no.
No czemu lecisz zawsze na ludo?
Jedno duo.
Zamiast się mnie słuchać, posłuchaj się mnie w końcu, czemu ty robisz po swojemu?
Ale ja...
Bo to ja zawsze zamknij mordę.
Bo ty odjebałeś w OG sezonie, stary, i nie umiesz dipować i mi coś w tym momencie gadasz.
Niego, no.
Wydaje, że...
Dobra, nie mogę cię już słuchać, nie mogę cię już słuchać. Idioto! Dobra, idę na powtórkę, bo już mnie wnerwiłeś w tym momencie.
Ej,
Lewo, uważaj, lewo, lewo, musimy zabijać.
Ja wiem, do góry są tutaj, tutaj są jak co, uwaga.
No szli.
I chłop, chłop, do góry.
Plecy, patrz!
O, zona.
Patrz na mnie!
Dead.
Leży, dobra. Nie bierz
zajebiście,
Dostał heada,
tego.
weźcie.
heada dostał, heada dostał tutaj też.
To. Dobra, cofnij, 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 wywalone, w dupie to mam.
Tutaj chłop heada dostał.
Cofnij to.
Na spokojnie, na spokojnie.
Ja walę chłopa tutaj.
Daj mi biga.
Masz.
Chodź tu! Chodź tu, daj mi biga.
No nie zesraj się, no spokojnie.
Słuchaj mnie, masz mnie słuchać. Bierzesz tę tarczę, czy nie bierzesz?
Dobra, no bierz tą tarczę, bo ty to wykorzystasz ją.
Nie, weź tę tarczę, weź, tylko używaj jej. Albo dobra, daj mi, bo nie będziesz używał. Czy będziesz?
Nie, niech Kazama
Dobra, czekaj, czekaj.
Bo nie będzie tego używał.
weźmie.
Ale nie wychylaj, no co ty robisz?
Ej, sieci, chilluwa, macie mus, takie macie zona, chill.
No właśnie, nie wiem, co on robi, no.
Nie pikujcie.
Do góry jest chłop, ja bym tego chłopa zabił. Pa, leci.
Nie, siedźcie w bunkrze.
Siedź w bunkrze, bo zaraz nas zesprejują.
To jest...
Chodź tu. Słuchaj się, Igla.
Jesteś samo.
Ja mam K.
Słuchaj się, Igla!
Się tu.
Słuchaj się go!
Ja mam K.
Dobra, bierz medy, bo widzę, że ty to...
No i
Stoi,
Nie pikujcie, serio.
zajebiście.
stoi, stoi, stoi tam, tu masz stać, tu masz stać. W tym miejscu masz stać.
Zamknij się, biją się, biją się, spokojnie. Chill, chill, ty nie wychylaj, ty stój jak stałeś, stój jak stałeś, bo patrz na plecy.
Nie, nie, nie otwieraj mi tu teraz, nie otwieraj mi tu. Nie szukaj, nie szukaj, chodź tu.
Prawej tutaj.
Słuchaj się mnie, chodź tu.
Weźcie, nie trolujcie sobie, nie drzyjcie na siebie, bo serio macie szansę.
Dobra. Ale no właśnie nie krzycz, nie krzycz, na spokojnie, ja wiem, co ja robię, Kaza, mam doświadczenie wieloletnie, no spokojnie.
Bij to od prawej, powalony. Bij, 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 bij.
Ta, już, czekaj, pompę oddawałem.
Jazda do zona, jazda do zona, jazda do zona.
A do zona? No dobra.
Na prawo, tu.
A górkę nie macie clear?
Tutaj. Czekaj, tu do bunkra, tu do bunkra.
A jestem, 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 jestem.
On jest solo, solo. Walę meda.
Mini, mini, potrzebne.
Masz mini? Daj mi mini zaraz.
Masz, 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 masz.
Nie mam bunkra.
Ja walę meda.
No, nie mam meda. Ja muszę do zona iść.
Zone, zone.
Chodź.
No dawaj, lecimy, lecimy, lecimy.
Chodź, bijemy się z nimi, chodź.
Dawaj tutaj, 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 tutaj!
Do mnie jest zona, chodź.
Zona mamy, chodź!
Cofa się, spokojnie, cofa się.
Idę, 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 idę. Jestem.
Lecz się.
Do przodu idzie.
I teraz na ten bunkier tam.
A, ja szyluję.
Tutaj na ten.
Za nami są jeszcze.
Zaznaczyłem, zaznaczyłem.
Na dole jest lód! Medalion, masz bunkry? Są bunkry, idę po to, skaczę.
Idę.
Proszę, dawaj, dawaj, dawaj. Nie.
Nie skacz głupio.
Top 7.
Mam, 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 mam.
Top 6.
Nie, nie da się nic wziąć tutaj, no. Czemu to tutaj jest ten metal?
Cicho bądź.
Dużo solo chyba.
Duo żyje, dwa duosy, że mnie dużo solo.
No czemu lecisz zawsze na ludo?
Jedno duo.
Zamiast się mnie słuchać, posłuchaj się mnie
Ale ja...
Ej.
w końcu, czemu ty robisz po swojemu?
Ale co po swojemu?
Ej, a wiesz, że mogliśmy zostać w tamtych fortach i byśmy mieli stary zona do góry?
Zamieszanie było w tym lejcie.
Nie, pogubiliście się strasznie w tym lejcie, w fest.
No. Nie byliście razem w ogóle.
Jakby szczerze, też Kazama lekko odwalił, bo kurwa dostał spraya do zera.
Dobra, wyjdź do lobby i gramy, bo im szybciej zaczniemy, tym jest łatwiej.
Czemu Kazama powiedziałeś, skolowałeś, żeby grać na mety, po czym nagle dobiłeś chłopa do prawej, który i tak by nic wam nie zrobił i nagle
Ale dobra,
Bo była zmiana planu, wyjdź do lobby i dawaj ready już.
pogubiliście. No tak.
no już daję.
Zobacz, jak ja iglowałem nas do czego doprowadziłem, prawie do wina. Tylko ty oczywiście musisz swoje odwalać i w ogóle kolujesz, że lecimy na ten bunkier, a ty w ogóle na inny bunkier lecisz. Każdy solo se gra. <laughs> A, no nie chcę się tłumaczyć. Dobra, dawaj te ready tam.
No ready panowie, bez toksyczności. Byście mieli wspólnie free wina.
A ty Kazama co z dwoma biegami? Z Kazama...
I could have my Gucci on. I go in my.
Kurwa, my gdyś się spopowali tego medali zebrali.
A no to Kazama odwali, bo on mówi, wywalimy chłopów.
Zamknij mordę. Bo już mnie denerwujesz tym fake info.
Robimy analizę, ja ci pokażę analizę tych finałów.
Nie, nie robię z tobą żadnej analizy. Gram tą gierkę i wywalam, nara.
Robimy... Jak wywalasz?
Normalnie, nie gadam już z tobą.
A czemu?
No bo nie będę żadnej analizy twojej głupiej oglądał.
Ale czemu wy jesteście...
Ale razem robimy analizę.
Analiza jest taka, że nie słuchałeś się i solo grałeś se. Taka jest analiza.
Ale nie no, razem analizę zrobimy po turnieju, no o co chodzi?
Nie, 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 nie robimy żadnej analizy.
Czemu wy nie chcecie analizy, żeby się
Ale czemu?
Bo nie, bo już powiedziałem,
polepszyć i zrobić pieniądze?
Ale ty chcesz się polepszyć, czy nie?
jaka jest analiza. Nie, nie chcę się polepszyć z tobą. Ty się polepsz i słuchaj się igla, a nie.
A kto cię w tamtym sezonie prawie do Erningsu doprowadził bakłażanie i ty mnie jeszcze będziesz wyzywał?
Chcę być gównem.
Ja cię doprowadziłem do tego lejta, bo to ja zawsze do lejtów.
To ty odjebałeś w OG sezonie, stary, i nie umiesz dipować i mi coś w tym momencie gadasz.
Zamknij mordę. Dobra, niech on mordę zamknie.
Pozdro, pozdro Kularz, pozdro, pozdrawiam.
Stary, ty w tym momencie coś gadasz, jak ty w top 2 nam strollowałeś w tamtym sezonie, a nie top 3 i weź zamknij mordę w tym momencie.
Dzięki Mrówka za rajda, witam wszystkich.
Chłopy miały po 0 HP, chłopy w tamtym sezonie miały po 0 HP i ty, stary, dipować na górkę nie potrafisz, taki jesteś bakłażan. Ty, stary, jesteś taki upo, że ty...
Dobra, zamkniesz mordę czy nie, bo zaraz się wywalę jak coś, bo tu nie wiem czy... O, chłopy są.
No zaraz ja wyjdę z gierki tobie, bo już mnie denerwujesz powoli też.
No idziesz tu? Chodź tu szybko.
Ale też...
Musimy to szybko zająć, musimy to szybko zająć.
Panowie, spokojnie, grajcie.
Zajmij to ty se mózg, stary. Zajmij to ty se mózg.
Zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę. Zamknij mordę, zamknij mordę, morda, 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 morda.
Mordę ty masz ty i wiesz kto.
Zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij
Ja
Nie
mordę, morda, morda,
pierdolę.
zesraj się, nie
Ej,
morda, morda, morda.
zesraj się.
kurwa, opłacało się nie robić kwala na finały, Jezus.
Zamknij mordę. Chłopy, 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 chłopy.
Oj, odpierasz manianę jak zawsze, tej naucz się grać.
Zamknij mordę, morda, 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 morda. Dziękuję, morda, morda, morda.
Spokój, panowie.
Panowie, oaza spokoju, panowie chill. Dzisiaj tylko chill, może wam ekipę puszczę.
Morda, morda, morda. Zamknij mordę, zamknij mordę, morda, morda, morda,
To już
Kup se mózg,
morda.
o każdego mordę mówi.
słyszysz? Kup se mózg, kup se mózg.
Zamknij mordę, zamknij mordę.
Kup to ty se mózg.
Zamknij mordę. Zamknij mordę.
27 lat prawnik.
Dobra, będziesz jeszcze gadał coś, czy zamykasz już mordę?
Nie no, zaraz 28, nie obrażaj go.
28 lat i prawnik. Ja cię podam do sądu!
Zamykasz mordę, czy jeszcze coś gadasz?
Podam ci do sądu za to, że mnie wyzywasz w internecie i zaraz zobaczymy, czy będziesz taki mądry prawniku.
Ja tylko mówię, że masz zamknąć mordę.
No właśnie, mówi, a mnie to w tym momencie obraża i co? Ja czuję się może w tym momencie urażony i może bardzo mi smutno jest i co? Według mnie to...
No i git.
No i nie git, bo w tym momencie robię klipa i wysyłam to do prokuratury i zobaczymy, czy będzie takie git.
No i git, no i czekam, dobra.
Zobaczymy, czy będziesz chciał się w sądzie bić.
Dobra, dobra.
Dobra, kolujesz, IGL-u?
Tak.
Tak jak w tamtym meczu launchpad na górkę i zmarnowanie forta? No to koluj, koluj, ja czekam.
No czekamy tu.
Jakbyście zostali oboje w tych oddzielnych bunkrach, byście to wygrali. Bo ten zone tak się cofał.
Moim zdaniem Kazama, ty też miałeś słabe kolej, co? Niektóre.
No poszczęściło się, że 4 zony dostaliście.
Dobra, zamkniesz mordę czy nie? Mam 4 bunkry, zamkniesz to mordę czy nie?
Dobra, no. Skupcie się, macie 4 bunkry!
No to skup się.
Jeszcze widzowie mnie denerwują.
Morda!
Dobra, to...
Dobra, włączcie tryb dla subów, nie będą pisać, że racji nie mam.
Morda!
Teraz robicie wina, już będziecie mili dla siebie.
Subscribers on.
Zamknij mordę, Kazama, morda, morda!
Tryb dla subów, tylko subskrybenci mogą ten.
Zamknij mordę, zamknij mordę, zamknij mordę, morda, morda!
<laughs> Zamknij mordę. Chcecie coś pisać na czacie, to kupcie se suba. Zamknijcie mordę.
Kup to ty se mózg, kup, kup,
<laughs> No i łatwo.
Nie będziecie gadać, nie wiem, najpierw piszecie, że KUBX zwalił, a później mi piszecie, że ja niby coś, bo dlatego, że KUBX wam zaczął nagadywać i wy już naprawdę mu teraz wierzycie.
kup.
No takie są fakty, tak szczerze, że dzieciaczki nagle już wierzą. Dobra, idziemy stąd.
Ej, dobra, dobra, morda, skupcie się, bo macie zajebiste itemy.
Za mną. No taka jest prawda, no.
Nie strolujcie.
Kazama Erny troluje i coś gada, nie?
Tą górkę spróbuję przejąć. Zobaczcie, co to się.
Ej, crasha dostałem, crasha dostałem, crasha mam. Ja pierdolę.
No i bardzo dobrze, no.
Shiton 200, kurwa. Idę lobby.
Dobra, wyłącz ekran, bo to Polak.
O kurwa.
Weź ekran, wyłącz.
Ja pierdolę.
O kurwa. Laser, bo go skraszowało chyba. Tak mu się wydaje. W sensie, no skraszowało go, to nie wiadomo.
No na pewno skraszowało, no.
Widziałem tego crossa.
Ja też. Mega mocny crash.
Ale to na sekundę stanąłem w miejscu, no. Biją się, będą biją się, chodź, chodź, chodź!
Musimy zaraz coś zabić. Dobra.
Biją się, spray to, spray to.
Sprayujcie, sprayujcie.
Tylko plecy nas sprayują. Co z tymi chłopami?
No i są tutaj.
Musimy ich bić. Krak?
White, wchodzimy, dawaj.
Rak ma.
Ta pompa, chodź na pompę, idziemy.
Ja wchodzę, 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 wchodzę.
Co solo został, drugi uciekł. Nie, nie, czyhaj w bunkrze, chodź do mnie. Do mnie, tu stoimy, czyhamy tu.
Za wami.
Apteczka, apteczka.
Zaraz, nie ma czasu.
Dobra, wziąłem się apteczkę. Sprayą to.
Chodź, chodź tu, chodź tu, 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 tu!
Chodź na dół, chodź na dół.
Tu stoimy. Daj apteczkę mi, daj mi apteczkę, ja ci dam bandaże.
A nie ma. Masz apteczkę i graj na zona, graj na zona.
Dobra. Masz tu.
Nie zdążysz, wiadomo, do zona.
Oni giną.
Oni padają, są pod nami, uważaj, uważaj!
Wiem, wiem, zaraz. 3, na nas. Jazda do zona.
Dawaj, walik, walik, oni mają po jeden.
Jestem no. Dobra, szybko, szybko, szybko. Bunkry, bunkry, bierz bunkry, bierz bunkry do łapy, bierz bunkry do łapy, tu leżą.
A biorę, biorę, odsuń się, odsuń się, Kazama!
Odsuwam się, odsuwam się. Rzuć te bunkry też. I rzuć.
Wziąłem.
No. Dobra, możesz. Uważaj z cegły.
No jest brawo.
Odsuń się, odsuń się.
No, dawaj, jest git. Sprayują. Rzucaj bunkra jak masz, rzucaj bunkra jak masz.
Nie mam.
No, jest tu zone.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Tu jest tylko starczą, dobra, no.
Chodź do mnie, chodź do mnie.
Tak, żeby nie widzieli mnie tylko. Mogą mnie zobaczyć. No.
Weź go do góry.
Jest dobrze.
Okej.
Tak, jest zarąbiście. Rezuj tylko.
O, 20 osób, 20 osób.
Top 10, każdy było.
Tam medy musisz Kazama wziąć.
Ty masz fulla?
Musisz mi przynieść leczenie jakieś.
Meda miałeś tam.
Nie, ty masz full, ty masz full, ty masz full.
A nie masz bandaży? Są bandaże.
Nie, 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 nie.
Weź się, zejdź się, zejdź.
Idę po to.
No.
Dawaj, dawaj, trzymaj.
Trzymam.
Ej, kup bunkrze.
Chodź.
Leży jeden.
Ja pierdzielę.
A.
Unlucky.
No co to jest?
Ej, gdyby nie to, że zły...
Czemu oni nam rzucili tego? Oni padają.
Szczerze, zginęliście też przez to, że bunkry się źle stawiają.
Ja pierdziela, taka free gra już była teraz.
No, kolejna.
Tutaj powinniśmy grać na media, jak Kazik mówił, ale to jakieś poleciałem miskomunikacja i mówi sprayuj, sprayuj. I tutaj ja tutaj chciałem na medy grać, ja tutaj chciałem na medy grać, on mówi, że lecimy, no i dobra.
No, tutaj dał kraka. Tutaj kraka robi.
No, no.
Widzisz, pa, ja tu meda wyciągnąłem, że medy mieliśmy to grać, on to mówi, lecimy, a on mówi lecimy, no to lecę za nim.
No, zobacz, Kazama się pogubił.
Tutaj się odbiłem obok chłopa. Kazama tu dostał kraka.
Tu Kazama odjechał.
Jestem z Kazamą. I patrz, i mówię do Kazamy, że dawaj chodź za mną, nie? I patrz to. Pa jak te bunkry wyglądają, zobacz to.
Ej, wy byście wygrali tą grę, gdybyście tu w tym momencie spopowali, jakbyś...
A nie, tu medkit play jeszcze waliliśmy, zobacz, tu medkit play.
Tu mogliście poczekać.
Tak, tu poczekać mogliśmy, no tak.
Przecież w sumie byście wygrali tą grę. Gdybyście zagrali na Menten.
Patrz, ja mówię do Kazamy, po co graperować, jak zobacz to. On tutaj graperuje, a ja zobacz to, ja zobacz to.
Się każdy wybijał.
Patrz to, Kazik sobie idzie na jakichś chłopów, a ja? I widzisz, i tu chciałem pod bunkier się już schować.
Ej, dobra. Dobra.
Widzisz to?
Jakie najłatwiejsze R na świecie to były.
Ale mówiłem, nie powiesz mi, że to moja dobra była...
Idiota
A patrz.
da nie miałem.
No dobra, ale o to mi chodzi, ale zobacz to.
Stuknij się, stary.
Walcz, bo ty, ale Kazama, bo ty popnąłeś meda na 30 HP i dlatego.
Ale słuchaj to, gdybyś Kazama zamiast od drzwi poszedł, tutaj gdzie ja, czyli wszedł na tą górę i zobaczył jak wygląda tutaj, to zobacz jakie to free było. Ja już chciałem się schować w ten bunkier, nie?
No.
Za ten bunkier chciałem się schować tutaj i nagle miałem polecić do ciebie, bo mówisz dawaj do mnie, dawaj do mnie. No to się zastanawiam i przez to dostałem właśnie od góry i chłopy nie spróbuję, no i lecę o ciebie. No i dostałem do 0 HP właśnie przez to.
Dobra, co ty, gościu, gadasz za głupoty, chłopie, strollowałeś Erny.
Ej, weź cofnij.
Powiem tak, widzowie, strollował Erny, każdy, kto ma mózg, wie o tym, że ja na przykład mówiłem, idziemy w lewo na ten bunkier, on poszedł na prawo.
Weź cofnij.
Ja powiedziałem kolejny bunkier,
No ale...
Ale nie, akurat KUBX miał lepszą pozycję tam.
on poszedł w ogóle gdzie indziej. Także każdy, kto ma mózg, wie o tym. Ale dobra, ja zostawiam wam Kubiksa, niech on tam se gada dla beki i
Okej, nie, ale no to nie, teraz nie,
Ej, dobra, mam...
pośmiejcie się, a ja idę sobie zrobić jedzenie.
ciocio, nie, ja nic nie mówię, niech Kepson i coach się teraz wypowiedzą, co sądzą na temat mojej decyzji.
No miałeś o wiele lepszą pozycję od niego.
No tam powiem, w sensie...
Jakby się Kazama mnie posłała, mi się wydaje, że mielibyśmy jeszcze większe szanse niż ja słuchając Kazamy tutaj.
Weź... Byście mieli wina w tym momencie. Wydaje, że...
Dobra, nie mogę cię już słuchać, nie mogę cię już słuchać. Idioto! Dobra, idę na powtórkę, bo już mnie wnerwiłeś w tym momencie.
Ej, a...
Ale nie, zobacz moją powtórkę, ja to pokazuję.
Jesteś debilem, bo debilu, jakbyś leciał od razu do mnie, to byś nie musiał później do mnie lecieć i dostawać kraka, kretynie, bo już mnie denerwujesz.
Coś powiedzieć.
Ja wiem.
Ej, mogę coś powiedzieć?
Nie wiem, idiota będzie gadał jakieś głupoty, idę na powtórkę i ja pokazuję, jak było.
No pokazuj, pokazuj, dobra, pokazuj.
Było.
Tego zona mogli się zhodować.
Lecimy tu i teraz dobra, i teraz patrzcie. I teraz pokazuję, że lecimy tutaj, nie? Co robi KUBX? Nie, poczekajcie, ja jestem już tu, nie?
Tu mam zona. Co robi KUBX? No, leci sobie solo. Leci sobie solo tutaj. Zamiast do mnie.
Ej, dobra.
Ale rozumiesz, że nie może tak być. Zobacz, i on dostaje teraz.
Stary, ale wy tą grę byście wygrali, gdybyście scholdowali tam zona. Mieliście 3 sekundy do zona next.
Słuchaj, czemu ty nie, na przykład nie masz errów? Bo chodzi o to, żeby się słuchać igla. Jak każdy będzie solo robił, co będzie uważał, to nie ma w ogóle sensu.
Ja pierdolę.
Jeden ziomek koluje, co robimy.
No, dlatego ja od Next Cash Cupa ja koluję lejta.
A nie, że każdy sobie robi solo coś. I koniec. I nie gadam już z Kubiksem, bo już mi się nie chce.
Ja lejta.